Moi drodzy, ten odcinek będzie zupełnie inny niż te, które pojawiały się dotychczas na tym kanale i z uwagi na fakt, że kiedyś kilka dostałem zapytań o to, w jaki sposób nagrywam, jak to wszystko się tworzy, jak to się wszystko dzieje, postanowiłem, że pokażę Wam, jak wygląda moje studio, jak nagrywam, z czego to się składa oraz będzie to odcinek również bardzo mocno powiązany z wytłumaczeniem pewnej kwestii dotyczącej marketing automation i dlaczego marketing automation nie jest dobrym pomysłem od samego początku budowania sklepu internetowego. W związku z tym ja opuszczam pomieszczenie, w którym na co dzień pracuję stricte przy komputerze i pokażę Wam po prostu moje studio. Moi drodzy, to jest salon. Salon, w którym no, rozkładana jest kamera, w którym rozkładany jest mikrofon. To jest też ten stół dębowy, o którym tak wiele osób pytało. Generalnie rzecz biorąc, no nie wiem, ma jakieś dwa dwadzieścia metra. Kilku osobom się spodobało, w związku z tym gdzieś tam na mailu podrzuciłem namiary do firmy, która tego typu rzeczy wykonywała, ale ogólnie rzecz biorąc z perspektywy oto całe moje studio, moi drodzy. W ten sposób się prezentuje. Mnie widać dosłownie, uwaga, pokażę palcem, odłożę mikrofon. Dokładnie tu, siedzę dokładnie w tym miejscu. Może pokażę to również z innej perspektywy. Wygląda to tak, że kładę sobie krzesełko w tamtym miejscu, odpalam sobie lampy i po prostu nawijam. Zasłaniam story oczywiście, jeżeli chodzi o kwestie akustyczne, żeby lepiej było mnie słychać, żeby nie było pogłosu, nie było dźwięku. I dokładnie zaraz za kuchnią, która jest tutaj, o proszę, laptopy już przygotowane do nagrywki, zaraz za kuchnią jest taki pokoik jeszcze niewykończony i tutaj jest wszystko i nic, tak zwana graciarnia, lampy, mikrofony, jakieś statywy, no i kilkanaście innych rzeczy. Tak jak mówię, jeszcze niewykończony pokój. Kiedyś miał być moim studiem, ale, ale jeszcze nie jest moim studiem, dlatego słuchajcie, ja rozłożę telefon na statywie i rozłożę to, co muszę rozłożyć, a później przejdziemy do części merytorycznej i tego odcinka. W ten sposób prezentuje się moje studio, skromne, we własnym domu, nie potrzebuję wynajmować jakichkolwiek innych pomieszczeń po to, aby... O, za mną mnie widać chyba lustro, proszę. Ciężko się w ogóle tak trzyma w poziomie tą kamerę. Zdecydowanie lepiej jest trzymać ją w pionie. No to co? Rozkładamy.
Piękna różnica, jeżeli chodzi w ogóle o ubranie, nie? Ogólnie nie widać mnie z pasa w dół, w związku z tym, że jest bardzo ciepło, klapeczki, krótkie spodeneczki i lecimy z przygotowaniem. Musimy trochę zmienić ustawienia kamery.
No dobrze, tak jak widzicie, nie trwało to zbytnio długo. Potrzebuję jeszcze wziąć i położyć statyw, który będzie przed laptopem, więc sobie to teraz zrobię dokładnie w ten sposób. Już Wam pokażę, jaki jest efekt. Wygląda to no dokładnie w ten sposób. Mamy lampę po lewej stronie, po prawej stronie. Tutaj jest statyw, na którym przed chwilą był telefon. Podczas tego, jak widzieliście, jak rozkładam cały sprzęt. Dwa laptopy, mikrofon, kamera boczna do tego, która tutaj się znajduje w tym miejscu po środku. Dodatkowo mam jeszcze taki fajny bajer, który się zaświeci, pokażę Wam.
Gdzie ja dałem tego pilota? Aha, tutaj jest. Robimy tak, że ona się znajduje za zasłoną. Cyk, włączam i ona tutaj może się świecić na różne kolory. Żółty, różowy, jakikolwiek sobie kto gdzieś tam będzie chciał. Można sobie to tak ustawiać. Ja oczywiście w tym momencie nie robię tego zbyt profesjonalnie, ponieważ pokazuję taką, znaczy pokazuję, robię taką pokazówę w tym momencie, więc też jakość dźwięku oraz mikrofon i wszystkie, i wszystkie tego typu rzeczy są tak na partyzancko, ale mniej więcej w ten sposób to wygląda. Nie ma żadnych jakichś wielkich Bóg wie sprzętów, które kosztują kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jakość oczywiście mogła być lepsza. Na przykład w tym momencie nagrywam z telefonu Samsung S dwadzieścia dwa Ultra, którego przednia kamera no, pozostawia w mojej opinii wiele do życzenia, aczkolwiek ta tylnia nadaje się do tego, żeby nagrywać w taki sposób, jaki ja nagrywam. W mojej opinii najważniejsza jest merytoryka. Oczywiście fajnie, żeby też technikalia szły za sobą w parze, niemniej jednak nie jest mi to w tym momencie do niczego większego potrzebne. W związku z tym ja ustawiam kamerę i będziemy już lecieli z głównym odcinkiem. No to co, moi drodzy, zaczynamy. Tak naprawdę nie ma na co czekać. Halo, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w Sieci, na którym mówię o biznesie w sieci. Moi drodzy, jak zresztą zdążyliście pewnie zauważyć, nie widać laptopów, nie widać kamery, która jest tam z tyłu, nie widać jednego oświetlenia, drugiego oświetlenia, a to trzecie, które pokazywałem, że świeci na różne kolory, akurat dzisiaj jest godzina siedemnasta dziesięć, kiedy to nagrywam, w związku z tym jest jasno i zlewa się to z oświetleniem po prostu dziennym, z dziennym światłem, więc tego efektu nie widać. Ogólnie rzecz biorąc, dużo fajniej mi się nagrywa w momencie, kiedy jest ciemno, ale z uwagi na to, że mamy taką porę roku, jaką, jakim jest lato, jaką jest lato, no to ciemno się robi dopiero po dwudziestej pierwszej, a niekoniecznie chce mi się czekać do tego momentu, żeby móc nagrać dla Was materiał. Jak sami zresztą zauważyliście, nie zajęło mi to zbyt dużo czasu. Samo przygotowanie sprzętu oczywiście, bo przygotowanie merytoryczne do odcinka zajmuje wiele, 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 wiele więcej. Po pierwsze trzeba wiedzieć, o czym nagrać, po drugie co powiedzieć, w jaki sposób powiedzieć, być może jakie rekwizyty zaprezentować, aby móc ułatwić zrozumienie pewnego zagadnienia, czy pewnego pojęcia, czy pewnych procesów przez oglądających, czyli przez Was. I tak więc będziemy płynnie przechodzić do części głównej, do części merytorycznej. I jeżeli już mowa o tych rekwizytach, no to moi drodzy, ja przygotowałem dzisiaj dla Was dwie rury. Dwie rury. I są to rury od odkurzacza. Dodatkowo y, moim trzecim rekwizytem jest taśma, która będzie nam służyła jako uszczelka. Musimy sobie po prostu wyobrazić, ogólnie dzisiaj będziemy musieli sobie wyobrazić wiele rzeczy, aby móc zrozumieć pewne pojęcie, które no, czasami ma miejsce wśród szczególnie początkujących oraz tych, którzy prowadzą swój sklep przez pierwszy rok lub dwa lata z niepowodzeniem, podkreślam, z niepowodzeniem, gdzie te po prostu rentowności się nie zgadzają, gdzie zysku nie ma, a tylko i wyłącznie same koszty, więc portfel jest puściutki. Moi drodzy, dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o marketing automation Co to w ogóle jest, kiedy wdrażać, kiedy nie wdrażać i o tym będzie ten materiał. Zanim jednak przejdziemy do tej głównej części, chciałem tylko przypomnieć, że dla oglądających tylko i wyłącznie ten odcinek przygotowałem specjalny kod rabatowy na moje flagowe szkolenie Fundamenty Biznesu w Sieci i jeżeli wpiszesz w koszyku kod UKULELE, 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 tak? UKULELE, to masz możliwość zgarnięcia specjalnej zniżki. Nie powiem specjalnie, ile jest ona warta, ale jest ona tylko i wyłącznie komunikowana dla tego wideo. O tym jeszcze przypomnę, więc przejdźmy do tematu marketing automation. Moi drodzy, czym jest marketing automation? Marketing automation jest taką funkcjonalnością, która pozwala nam zautomatyzować pewne procesy czy pewne czynności, które do tej pory robiło się ręcznie. Co mam szczególnie na myśli? Na przykład porzucone koszyki. Jeżeli dana osoba wejdzie do sklepu internetowego, doda produkt do koszyka, gdzieś tam wrzuci swój adres mailowy i zgodę na przetwarzanie celem marketingu, to jeżeli ta osoba wyjdzie i opuści ten koszyk, nie dokona zakupu, nie dokona konwersji, to możemy na przykład ustawić, że pewien system, nie powiem tutaj jaki, bo nikt mi za to nie płaci, jest ich kilkanaście, może wysłać maila z przypomnieniem: hej, w koszyku został jeszcze taki i taki produkt, dokończ swoje zakupy. I to jest na przykład pierwszy mail, który otrzymuję po trzech godzinach. Można ustawić kolejną jak gdyby taką automatyzację, taki proces, że po sześciu godzinach, jeżeli się nie dokona konwersja, leci kolejny mail z przypomnieniem: słuchaj, ten produkt cały czas jest w koszyku i nie będzie czekał wiecznie. W związku z tym podsyłamy Ci specjalny kod rabatowy, na przykład na darmową dostawę lub na dziesięć procent na całą wartość zamówienia. W związku z tym śpiesz się, ten kod będzie dostępny jeszcze tylko przez godzinę. I to jest jeden z przykładów marketing automation. Kolejnym przykładem może być wypuszczenie tak zwanej serii powitalnej. Jeżeli ktoś zapisał się do newslettera, no to taki delikwent otrzymuje informację: cześć, witaj w naszej bazie, cieszymy się, że do nas dołączyłeś. W związku z tym, jeżeli chcesz być z nami i dodałeś ten adres mailowy, no to my Ci podsyłamy na przykład darmowego e-booka albo minus pięć procent na pierwsze zamówienie. I taka osoba wpada do takiej kolejki i można na przeróżne scenariusze tutaj ustawiać kolejne wiadomości mailowe. Że na przykład piątego dnia otrzyma coś tam, dziesiątego coś tam, trzydziestego coś tam, na urodziny otrzymuje specjalny, indywidualny, spersonalizowany kod rabatowy i to się wszystko dzieje z pominięciem jakichkolwiek czynności przez osobę, która to ustawiła. To znaczy ustawia się to raz i po prostu później się tego nie dotyka. Więc to jest też gdzieś jakieś takie dosyć przychylne i dosyć łatwe, może nie łatwe, ale po prostu zautomatyzowane, jak sama nazwa brzmi, automation. Kolejną kwestią może być na przykład program lojalnościowy. W momencie, kiedy w Twoim sklepie internetowym są wdrożone punkty, jakieś shopcoiny, carbcoiny, woodcoiny, różnie nazywają to sklepy internetowe i za każdy kolejny zakup za wydane na przykład sto złotych jakaś osoba otrzymuje jeden punkt, dziesięć punktów i przy uzbieraniu jakiejś pewnej puli tych punktów można, nie wiem, wymienić to na darmowy jakiś gratis za złotówkę, znaczy gratis za złotówkę, na jakiś produkt za złotówkę, na na przykład darmową dostawę, na minus pięćdziesiąt procent w zależności od polityki sprzedażowej, polityki cenowej firmy. Takie punkty lojalnościowe mogą być zbierane w sklepach internetowych i to jest w ogóle mega fajny sposób na to, aby utrzymać klienta w sklepie internetowym. Tak zwane L T V, Lifetime Value, wzrasta. Ten współczynnik wzrasta dzięki temu, że dana konkretna osoba może sobie zbierać punkciki w zamian na to, za to, że może sobie to później wymienić na nagrodę. Bardzo często na przykład jak się kupuje lody, Good Loot, taka firma, może kiedyś słyszeliście, w Krakowie dosyć popularna, kiedyś zbierało się takie pieczątki, kup tam dziesięć lodów, a jedenasty dostaniesz tam gratis, nie? Na przykład, albo jakąś torbę dostaniesz gratis. W McDonaldzie chyba też coś takiego było. Za każde kupione cappuccino tam dostawało się naklejki, jak się uzbierało piątą, no to kawa za jeden grosz, czy tam za złotówkę, nie pamiętam, bo kawy niedużo piję. Więc mniej więcej na tym to polega. I oczywiście za każdym zakupem w takim sklepie system automatycznie wysyła. Uzbierałeś dwadzieścia punktów do tej pory. Zbierz czterdzieści, a otrzymasz X. No i tak do jakiegoś tam momentu. Dodatkowo, jeżeli chodzi jeszcze o marketing automation, mogą to być również follow-upy, czyli tak zwane podbicia mailowe oraz S M S-owe, a bardziej pushe tak zwane, jakieś podbicia, że nie wiem, coś zostało w koszyku, albo dokończ zakupy, jest jakaś promocja, jakieś to, tamto, siamto, wamto. Szereg różnych naprawdę automatyzacji, różnych schematów, y, można wdrożyć, żeby móc po prostu zwiększyć, tak jak powiedziałem, żywotność tego klienta. No i summa summarum chodzi o to, aby zwiększyć przychody w sklepie internetowym. Ale jest jedna bardzo ważna uwaga i dlaczego ja o tym chcę powiedzieć? Ponieważ te wszystkie działania są taką jak gdyby uszczelką. I co mam tutaj konkretnie na myśli? W szczególności w przypadku, jeżeli otwieramy pierwszy sklep internetowy, jest to, są nasze pierwsze miesiące działalności, czy pierwszy rok, pierwsze dwa lata, nie wychodzi nam do końca tak, jak powinno nam wychodzić. Ogólnie rzecz biorąc, niektórzy przedsiębiorcy mają takie mylne przekonanie, że marketing automation zwiększy liczbę przychodów i zakupów w sklepie internetowych samo od siebie. Ale to jest bardzo ważne i w tym momencie posłużę się moimi rekwizytami. Moi drodzy, jak dobrze pewnie wiecie, z tego kanału, być może z innych kanałów, może z moich kursów, może z jakiegokolwiek inne, innego źródła po prostu wiedzy, aby móc sprzedawać w sklepie internetowym, ja w ogóle trzymam to, <laughs> dobra, nieważne. Aby móc sprzedawać w sklepie internetowym, no to my musimy wygenerować ruch. I teraz tak, moi drodzy, mamy pierwszą rurę. Ja się trochę oddalę, mam nadzieję, Hubert, mój drogi montażysto, zrób coś z dźwiękiem, żeby to działało i żeby dało się tego słuchać. A więc tak, wyobraźmy sobie, tutaj są nasze pieniądze i za pomocą tych pieniędzy my będziemy wpuszczać ruch do tej rury. Tak? Tym ruchem może być woda. Musimy sobie wyobrazić pieniądze, wypuszczamy reklamę na fejsie i ta reklama na fejsie działa w jakiś tam sposób, lepszy, gorszy lub bardzo słaby i coś tam ciurka, leci sobie ta woda. Dobra, leci sobie ta woda, leci sobie ta woda i jest druga rurka, która jest łącznikiem i tu jest nasz sklep internetowy. I do tego sklepu internetowego Ta woda za pośrednictwem hajsu, pitosu, pesosu, dolarów, euro, złotówek generuje jakiś ruch, który sobie przechodzi i trafia do sklepu internetowego. No i tutaj w sklepie internetowym dochodzi do konwersji, czyli do zakupu, albo do opuszczenia sklepu, albo do dodania do koszyka i opuszczenia tego sklepu, albo do dodania do koszyka, przejścia do uzupełnienia danych do wysyłki, danych płatności i opuszczenia tego całego koszyka, tak zwanego checkoutu. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o sklep internetowy. Ameryki nie odkryłem, po prostu podsumowałem i zobrazowałem to, jak to wygląda w każdym zdrowym albo niezdrowym sklepie internetowym. I teraz tak, w momencie, kiedy my mamy bardzo mało tej wody, tutaj jest małe ciśnienie, no to siłą rzeczy do tego sklepu internetowego dociera mało tej wody, mało tych klientów. Tak? W związku z tym nie dochodzi tam do konwersji, albo dochodzi, jest ona bardzo, bardzo mała. Lub też może być inny powód, że jest bardzo dużo tej wody, bardzo dużo niejakościowego ruchu, tak zwanego w nomenklaturze e-commerce'owej śmieciowego ruchu, który po prostu kompletnie nie ma nic wspólnego z tym, żeby dokonać zakupu w tym sklepie internetowym. Więc mogą być dwie drogi. Albo bardzo mało ruchu, albo bardzo dużo ruchu i w sumie jest jeszcze trzecia droga, w ogóle tego ruchu nie ma. I teraz tak, jeżeli przedsiębiorca w pierwszych miesiącach czy w pierwszych latach prowadzenia własnego sklepu internetowego nie umie, powtarzam, nie umie wygenerować tutaj za pomocą pieniędzy wartościowego ruchu, wartościowej wody, która przyjdzie do sklepu internetowego i pozostawi lub nie pieniądze, no to nie ma sensu wdrażać tak zwanej uszczelki. Uwaga, ja to wsadzę. Jeszcze nie zakładam tej uszczelki, bo jeszcze na łączenie tego nie zrobiłem. Więc uwaga, jeżeli chcę, żebyście to dobrze zrozumieli, nie ma sensu wdrażać na samym początku marketing automation, ponieważ tutaj na łączeniu zawsze jak jest woda, to ona sobie gdzieś ciurka. Jeżeli nie ma uszczelki, jeżeli nie ma jakiejś gumki, po prostu jest to całkowicie normalne. Więc taką uszczelką jest marketing automation. Po prostu. Ona powoduje, że ta woda nie ucieka, ten ruch nie ucieka. Ale w momencie, kiedy ty nie masz tego ruchu, to ty nie masz co uszczelniać. W związku z tym nie ma sensu wydawania pieniędzy na marketing automation na samym starcie prowadzenia sklepu internetowego, skoro ty nie masz zielonego pojęcia, w jaki sposób wygenerować wartościowy ruch, który w ogóle dotrze do tego sklepu internetowego. Jeżeli nie płynie woda w środku, to ta uszczelka jest niepotrzebna, bo nie ma co uszczelniać. Nie ma sensu wydawać pieniędzy na marketing automation na samym starcie i to nieważne, czy ten start jest zobrazowany jako pierwsze dwa tygodnie, czy pierwszy rok, czy pierwsze dwa lata, bo są firmy, które przez trzy cztery lata nie potrafią wygenerować wartościowego ruchu, więc po jaką cholerę jest im na przykład to marketing automation? Po prostu jest to bez sensu. A znam firmy, znam przypadki, gdzie no parę złotych miesięcznie na to leci. Zupełnie niepotrzebnie. Ta uszczelka nie wygeneruje ci doda- dodatkowej wody w tej rurze, która ci przyjdzie do sklepu.
Bo ona temu nie służy. To nie chodzi o to, żeby tutaj w tym miejscu nowy ruch został wygenerowany z Facebooka czy skądś. Ten ruch ma wpadać tutaj, w tym miejscu. Uszczelka ma za zadanie tych ludzi zatrzymać. Jeżeli tu leci strumień wody i on napiera, napierdziela, tam jest dużo tych ludzi, oni dodają do koszyka, w jakiejś części kupują, w jakiejś części nie kupują, to ta uszczelka wtedy ma za zadanie zrobić to, żeby ci ludzie powrócili, którzy nie kupili, a dodali do koszyka. Nie? Tak jak Wam powiedziałem, kwestia tych porzuconych koszyków. I to się liczy tam w procentach. Nie będę teraz mówił o wartościach, jakie są dobre, jakie są złe, jakie są średnie. Po prostu chodziło mi o zobrazowanie tego tematu. I może troszeczkę nakombinowałem, może nie. Mam szczerą nadzieję, że zrozumieliście, o co mi tutaj chodzi na całym tym przykładzie, że pierwsze, należy zastanowić się, dobra, jeszcze to podtrzymam, <laughs> że, że pierwsze należy zastanowić się, w jaki sposób tutaj na początku wygenerować ruch, kim jest Twoja grupa docelowa, jaki jest Twój perfekcyjny klient, jaki masz haczyk na to, żeby ten klient kliknął w tą reklamę i wszedł do tej rury. I wszedł do tej rury, która prowadzi go do Twojego sklepu internetowego. To jest klucz tego wszystkiego, żeby na początku tutaj bardzo mocno zaplanować strategicznie, kto jest grupą docelową, kim on jest, czym on się charakteryzuje, gdzie ja go mogę znaleźć, czy w Google Adsach, czy na Facebooku, czy na TikToku, czy na Instagramie. Jeżeli tutaj wywiążemy się z tego zadania i zrobimy to w sposób odpowiedni, no po prostu będzie się to spinało w jakiś sposób, to w momencie, kiedy te reklamy będą się spinały, będą duże zwroty albo zwroty, które po prostu nas zadowalają, to jeżeli będziemy chcieli skalować swój sklep, skalować, czyli po prostu zwiększać, dorzucać tej wody tutaj, tak? Czyli dorzucać tych pieniędzy, dorzucać więcej tego ruchu, no to wtedy będzie nam potrzebna uszczelka, ponieważ ona będzie dopinała jak gdyby tą sprzedaż, po prostu ją uszczelniała, mówiąc całkowicie wprost. No to chyba tyle chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o tą rurę odkurzacza i o tą całą uszczelkę w formie taśmy. Mam nadzieję, że po raz kolejny powiem, było to zrozumiałe. Taki pomysł mi wpadł dzisiaj, aby nagrać taki odcinek połączony troszeczkę z tym, jak nagrywam, z marketing automation. Jest w ogóle strasznie gorąco, trzydzieści parę stopni na zewnątrz. Nie włączyłem klimatyzacji, pewnie się tutaj świecę od tych świateł, ale trudno, nie wszystko musi być piękne, ładne i fajne. Najważniejsze, aby było dla Was zrozumiałe, atrakcyjne. Jeżeli takowe było, to bardzo proszę, dajcie mi znać w komentarzu, czy taka forma nagrywania Wam się podoba, czy zrozumieliście, czym jest marketing automation, czy zrozumieliście również sens wdrażania marketing automation na samym początku. Kiedy nie ma ruchu, to po co to w ogóle tam sobie głowę tym zawracać? Oczywiście później jak najbardziej, to jest mega świetna sprawa i bardzo potrzebna. Tylko tak jak powiedziałem, w momencie, kiedy się już skaluje te działania, kiedy już się wie o tym, że coś działa i chcemy zwiększać budżety, dorzucać tego pitosu, tego hajsu, tego budżetu reklamowego, za pośrednictwem którego generujemy jak najwyższe zwroty z inwestycji w danym konkretnym kanale marketingowym. Moi drodzy, ukulele.
UKULELE. Ja to napiszę w komentarzu i w pierwszym opisie, znaczy w pierwszym komentarzu i w opisie do tego filmu będzie link do mojego flagowca, tak jak już powiedziałem, Fundamenty biznesu w sieci, i jeżeli użyjesz i wpiszesz kod rabatowy UKULELE, to zobaczysz sam, jak zmieni się cena. Tak jak powiedziałem, będzie ona dotyczyła tylko i wyłącznie osób, które oglądnęły ten odcinek w żadnym innym kanale, czy to na mailu, czy na grupie na Facebooku, czy jeszcze w innych miejscach. Nie będzie on dostępny. Można sobie po prostu na wakacje wziąć i dokonać naprawdę bardzo fajnego zakupu, z którego skorzystało już łącznie no, kilkaset osób, można powiedzieć szczerze, jeżeli chodzi o wszystkie moje kursy, więc serdecznie do tego zachęcam. Subskrypcja, komentarz, daj znać, czy w ogóle masz marketing automation w swoim sklepie internetowym i jak on w ogóle działa, czy działa. Dziękuję serdecznie za dzisiaj, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, pa pa.